Cześć, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Tormented Souls. Zadręczone dusze. Tak w ogóle to skupiam się teraz na grach, ale wiecie, czasami wrzucam jakieś innego rodzaju filmiki, także nie przejmujcie się tym. Mam kilka planów, w tym naprawę pada PS5, gdzie analogii wymienię. Mam ochotę to nagrać w sumie. No dobra, wracajmy do horroru. Zagrałem jeszcze raz od save'a i załatwiłem łomem tego gościa na wózku inwalidzkim. W sumie nawet padł na ziemię po dwóch ciosach, ale trzeba było go jeszcze tam nawalać trochę. Generalnie mamy caution, czyli trochę oberwaliśmy. Ale dobra. Tutaj mamy te dechy i teraz przypomniał mi się łom. Zobaczmy, czy zadziała. A jednak. Jako broń i coś więcej. Okej, nowe pomieszczenie. I ciemno jak w D. Czy mamy mapę do tego? Nie, oczywiście, że nie. Musimy znaleźć mapę, dobra. Tu są drzwi. O, jest mapa. Świetnie. Mapa musi być tu, o właśnie. I jesteśmy w pokoju z generatorem. Okej. Czyli musimy ten generator odpalić, ale poczekajmy jeszcze chwilę. Coś tam odpadło. O, otwarte. A, to były te drzwi, okej. Czyli mały skrót, no dobra. O, co to? Gaz naturel, no dobra. Gaz naturalny. Aha, czyli musimy to dać tu.
Chwila, jeszcze się rozejrzę. Wiecie, tu więcej chyba nic nie ma, ale nie chcę niczego przegapić. Właśnie. Jest problem z elektrycznym generatorem. Ciśnienie gazu musi być dokładne, żeby zapaliło. Poprawne ciśnienie jest napisane na panelu kontroli. Aha. Musi być 10, tak? Okej. Aha, czyli musimy te kulki przekręcić chyba? Tak, żeby było 10. Dobra. To chyba nie powinno być takie trudne. Aj, prawie 10. O, teraz jest 10. Zobaczmy. Czy to ma być 10, czy mniej niż 10? Zaraz. Zobaczmy. 10 i coś tam chyba, tak? Pobawmy się. Na pewno nie ma wiele kombinacji tutaj. A, już wiem chyba, o co chodzi. Bo to przechodzi na dziewiątkę. Nie wiem, czy to nie musi być tak, że musi się utrzymać na dziesiątce. Czyli być powyżej. A, już wiemy, o co chodzi. O! Czyli tutaj wszystko tak. No teraz jest 11. Teraz powinno być dobrze. To nie było takie trudne, w miarę logiczne. Dobra, zobaczmy. A, idealnie. Pobawmy się tym nailgunem, chociaż on nie jest za dobry. Dobra, musimy iść na drugie piętro wschodniego skrzydła. Tylko z tym generatorem pewnie będzie tak... O! Że jesteśmy tutaj, maternity, okej. Więcej gwoździ? Czemu nie?
Co jest dobre oczywiście, to trzeba najlepiej przeładowywać w menu. Jak w Rezydencie. Jakiś pacjent. No nie gadaj, że mogę pobawić się w ocucenie. Pewnie muszę to odzyskać. Ha! Ale zagadka. Mordercza zagadka. Woda jest wyłączona. I co, ja muszę to zrobić? Okej, przejście na dół to nie brzmi ciekawie. Ale pewnie będziemy musieli tam pójść. Kurde, nie wiem, czy to zrobić, czy nie. Jego serce... Nie ma jego serca. Może to mogę użyć? Czyli chyba coś muszę zdobyć, mi się wydaje. Kolejny pamiętnik. Pielęgniarki powiedziały, że lampa ma problemy. Okej. Kiedy włączyłem światło, zobaczyłem, że jedna z żarówek migotała. Miałem zamiar ją zmienić, a nagle przyszedł gościu znienacka, złapał mnie za ramiona i pchnął mnie do tyłu z niesamowitą siłą na jego wiek. Mówił mi, żeby nie dotykać. Nie chciałem się z nim kłócić i po prostu poszedłem. Nie może przestać o tym myśleć, czemu ten stary człowiek zapobiegł jemu dotykania tej żarówki. Jeszcze tu wrócimy. O cholera, jestem w niebezpieczeństwie. A, kurde, tutaj zginiemy chyba szybko, coś mi się wydaje. Dobra, ten pan był trochę dziwniejszy, bo coś ala ten na wózku, tylko kuśtykający. <laughs> Butla gazowa, nieudany pacjent, dobra. Oj, kuśtykamy lekko. No nie za bardzo widzę, jeśli chodzi o... A ty co się tak gapisz? Nie mamy na razie za dużo save'ów też, to jest wkurzające. Niepotrzebnie tu chyba wracałem, coś mi się wydaje.
Aż dwóch! Dobra. To zróbmy w takim razie tą żarówkę. I zajrzyjmy do piekła, no. O, jest taśma. Świetnie. Ja nie wiem tylko, czy będę zapisywał stan gry, wiecie co, bo te lustro to mnie przeraża trochę. Pełno manekinów. Manekiny obowiązkowe. Co to? Ta muzyka mnie tak trochę rozwala, wiecie? A, mogę zapalić. Dobra, no to zapalmy to. Zapalmy te świece ku naszemu przerażeniu. Wow, wow, wow. Co się dzieje? No zobaczmy dalej. Nie, nie rób tego. No niedobrze. Przeszliśmy do innego świata. Jak w Silent Hillu widzę. W pewnym sensie. No super. Aha, czyli możemy z powrotem wrócić. Ta gra zaczyna się robić interesująca. Ale ta kamera mi się nie podoba, dobra. O, ale mamy więcej morfiny, to świetnie. Jejku.
Ale kijowo, bo <laughs> obrywamy ostro. Czuję, że zginę, jak się pojawią potworki, chyba że jakaś energia będzie, ale coś nie widać za bardzo. Więcej gwoździ. Ja tu muszę inną taktykę zrobić na tą walkę, bo w Rezydencie to się... O cholera. W Rezydencie to się dało... Te bicie serca, dajcie spokój, dobra. Trochę za głośne. W Rezydencie to się dało jakoś obejść. To... Nowa zagadka, no proszę. Ma dziurę, no wiem, widzę. Nie pasuje, dobra. Czyli coś musimy tam włożyć. Huhu. Pan chirurg, proszę bardzo. Od siedmiu boleści tu był. Woda jest odłączona. Czy to ma jakieś znaczenie? Uuu. A to co? Może łomem? Zbyt zardzewiałe, no dobra. No nic, będziemy musieli tu wrócić. W zasadzie zostaje tylko tamto miejsce. Czy on mnie nie widzi? Dobra, chodźcie tutaj, bo kamera mi się naprawdę nie podoba. Padł, dobra. No jeszcze jeden jest. Da radę w to lepiej zagrać, bo... Jeszcze żyjemy.
A ta lalka była chyba po tej stronie, a teraz jest tutaj, dobra. Z tą lalką coś jest nie tak. Pokój dentysty, mój ulubiony. Haha. Dobra, dajemy radę. Z tą energią tylko kiepsko. Dajcie mi jakieś leczonko. Ludzki organ! O, proszę. Drugi kawałek plastikowego serca, dobra. Morfina. Uff. Świetnie. Bo już nie będziesz tak dyszeć. Przydałoby się teraz tylko więcej naboi pomocy. Nożyczki. A, ułożone z nożyczek. Okej, więcej naboi, świetnie. A, zobaczmy, czy możemy to połączyć. Okej, mamy serce. I teraz możemy chyba do tego dzieciaka skoczyć, tak mi się wydaje. Zobaczmy, czy możemy to użyć. Nie pasuje, dobra. To w takim razie idziemy do tego dzieciaka. Zobaczmy. Okej, złożyliśmy Bobasa. I co teraz? To jest świat duchowy, to może to ma znaczenie na świat żywy. Tak mi się wydaje. Okej. Mam pomysł chyba. O, ten dzieciak to był chyba ten gościu, tak mi się wydaje. Zobaczmy. No proszę, i mamy te pokrętło. I pokrętło połączymy chyba z tym, tak coś mi się wydaje. Świetnie. A jeśli to mamy, to teraz prawdopodobnie możemy pójść... Co to?
I to chyba tutaj mi się wydaje. No proszę. Główna hala. Na pewno widać, że inspirowali się Rezydentem. W trochę inny sposób, ale widać to. No, powinny być jakieś dobre rzeczy tutaj do wzięcia. Powiedzcie, że jest maszyna do pisania, to zapiszę. Właśnie problem z tym jest, że nie możemy zapisywać, kiedy chcemy. Tu jest mapa, o. O, jest. Okej, dobra, czyli tu jest studio niedaleko. Tam się ten czai. Ta gra jest dobra, muszę przyznać. Nie wiem, klimat ma. Muzyka jest spoko. A, jeszcze wejdźmy na górę, zobaczmy. Czy to będzie zagadka? Się przekonamy. Sporo tego, naprawdę. O, już wiem. O, nie, to co innego. Meeting room. Okej, pokój spotkań. Zamknięte z drugiej strony. Gdzie my jesteśmy? Okej, to jest inne piętro i nie mamy jeszcze mapy. A, mogę włożyć taśmę wideo, okej, żeby coś obejrzeć. Tam jest ciemno. Naprawdę sporo miejsc odkrywamy i wiecie co, ja po prostu zapiszę to i będziemy kontynuować w następnym odcinku. Ja skończę w tym momencie, jest trochę do obadania. Ja dziękuję komukolwiek, kto odwiedził ten kanał i oglądał ten odcinek i zapraszam na kolejne. Tutaj był Andrusek i jak zwykle do pogrania. Cześć!